Mamy zamiar wyjść do ludzi, bo wiadomo, że dzisiaj nie jest łatwo zaprosić ludzi na mecz, więc chcemy do nich wyjść. A mamy za trzy tygodnie, dziesiątego czerwca w niedzielę turniej w Gnieźnie i mimo że klub istnieje już pięć lat, to turniej odbywa się po raz pierwszy. A ponieważ nasza liga jest rozgrywana systemem turniejowym, to jeszcze nigdy w Gnieźnie nie graliśmy. Dlatego chcemy przyjść, pokazać, pokazać, że ten sport nie jest tylko dla takich wielkich jak ja, ale też jest dla takich mniejszych, że można grać w różny sposób w ten sport, że to jest... Różnica jest tylko taka, że piłka jest jajowata, natomiast można i tą jajowatą piłką grać w piłkę ręczną, w koszykówkę, można grać w piłkę nożną, we wszystko. Także chcemy pokazać, że ten sport jest dla każdego człowieka. Cztery, tak? I pogramy. Chętny do grania? Chcesz grać? dziesięć podań. No to Maciej, ty do instruktorów. Maciej rangą wyższy.
Dziewczyny, nie boicie się zagrać w rugby? Chłopacy was poturbują. Nie dacie się?
Rozumiecie zasady? Dobra. Rozumiecie?
Ją nazwałem, ale jak się nazywa ta piłka i o co chodzi w sporcie zwanym rugby? O tym za moment chłopacy z Tytan Rugby Club Gniezno. A więc zapraszam, oddaję mikrofon i zapraszam wszystkich Państwa tutaj bliżej. Zabawmy się razem z rugbystami z Tytan Gniezno. Pobawmy się tą piłką, a jak ona się nazywa?
To jest tak zwane popularnie jajo, tak? Piłka, piłka rugbowa. Z futbolem nie mająca zbyt wiele wspólnego, aczkolwiek jak dobrze Krystian powiedział, pewnie mało kto wie skąd ten, w jaki sposób ten sport powstał, czemu ta piłka jest jajowata i tak dalej. No, historii jest wiele, ale ta najprawdziwsza i jedyna jest taka, że chłopacy w jednej z angielskich szkół grali w piłkę nożną i bardzo długo utrzymywał się wynik remisowy. W związku z tym jeden z nich postanowił być sprytny, podniósł piłkę, zaniósł do bramki przeciwnika, położył w środku i stwierdził, że jego drużyna wygrała. I w ten sposób narodziło się rugby. Rugby mówimy i tak, i tak. A ponieważ a, a nazwa sportu wywodzi się z tego, że miejscowość, w której sytuacja się odbyła, właśnie w ten sposób, właśnie tak, właśnie tak się nazywa. Także nasz gnieźnieński klub aż tak bogatej historii nie ma, powstał pięć lat temu, także w tym roku obchodzimy pięciolecie i jest to też jeden z powodów, dla których postanowiliśmy wreszcie zorganizować turniej w Gnieźnie.
A już trochę o tym turnieju mówiłem, więc jeszcze raz powtórzę. dziesiątego czerwca w niedzielę na stadionie przy Strumykowej od godziny mniej więcej dziesiątej do godziny szesnastej będzie grany turniej. A dlaczego tyle godzin i dlaczego nie jeden mecz? A odpowiedź jest bardzo prosta. Tak jak jest wiele odmian sportów z piłką okrągłą, tak samo jest kilka odmian sportów z piłką jajowatą. Jedną z nich jest rugby siedmioosobowe, w które my tutaj w Gnieźnie się bawimy. A te siódemki, no to jest nasza tradycy-, tradycyjne rugby to jest piętnastu na piętnastu zawodników, a ponieważ nie jest łatwo uzbierać takich trzydziestu czy czterdziestu ludzi, no to wymyślono siódemki. Dla tych samych wymiarów boisko wybiega siedmiu na siedmiu, mecz trwa dwa razy siedem minut, także niecały kwadrans i takich meczów w ciągu turnieju rozgrywa się około osiemnastu. osiemnaście czy tam dwadzieścia czy piętnaście to różnie w zależności ile drużyn bierze udział w turnieju, natomiast no każda drużyna na pewno gra pięć lub sześć meczów w takim turnieju, więc nie byłaby w stanie powiedzmy biegać pięć sześć razy po godzinie, dlatego gramy po kwadransie.
Hej, koledzy!
A mamy co do naszego turnieju, to ja jeszcze pokażę może plakacik, takie plakaty niedługo w Gnieźnie, w Gnieźnie zawisną, będą, będziemy rozdawali, już rozdawaliśmy ulotki, także mówię, zapraszamy na spędzenie czasu razem, rodzinnie i poprzez rugby, poprzez integrację, tak żeby przyszły dzieci, żeby przyszli rodzice, dziadkowie, żeby przyszły całe rodziny i zobaczyły, że ten sport wcale nie musi być wielce brutalny i że każdy może grać, bo jak widać ja jestem wysoki i duży, ale są niżsi, są mniejsi, szczuplejsi. W tym sporcie gra każdy. Także jeżeli mogę poprosić, to bym poprosił tak tą grupę tutaj pod sceną stojącą o parę metrów do tyłu, bo zaprezentujemy kilka elementów gry i musimy mieć na to miejsce. Przodu, a i to jest, to jest błąd. I za taki błąd jak podanie piłki do przodu lub w momencie, kiedy zawodnik łapie piłkę i ta piłka mu wypada do przodu, sędzia jest zobowiązany podyktować młyn. A w tej tradycyjnej odmianie piętnastoosobowej ścierają się dwie ekipy ośmioosobowe. A tutaj zaprezentujemy ten nasz siódemkowy młyn, czyli dwie trzyosobowe formacje, które za chwilę zawalczą o piłkę.
Cierpliwy z pana człowiek.
Tak, tak, tak. Mamy pierwszą linię młyna. Najpierw filary, czyli pierwszy zawodnik i trzeci zawodnik wiążą się ze sobą. W tym momencie młynarz, czyli zawodnik środkowy, wchodzi pomiędzy nich. Zwracamy szczególną uwagę na to, żeby tutaj barki były wyciągnięte do przodu. I mamy zawodnika tak zwanego dziewiątkę, który za chwilę wrzuci piłkę. Taki młyn zwiążemy na cztery komendy, cała taka formacja trwa około czterech sekund. A zawodnicy w tym momencie w ogóle nie ma piłki, także ja teraz pozwolę sobie podyktować komendy. Crutch, czyli pochylenie, touch, dotykamy się, sprawdzamy odległość, czy zawodnicy jak się złożą, to nie spadną twarzami do ziemi. Mamy pause, czyli chwila zatrzymania i engage.
W tym momencie piłka wchodzi. Nie pchaj, stój. Nie ma pchania. Dopóki nie ma piłki, nie ma pchania. Tu zawodnicy się łapią rękoma. Teraz wezmę piłkę i jako ten zawodnik z dziewiątką podchodzę i wrzucam piłkę do młyna. Tutaj ta piłka wychodzi i gra toczy się dalej, a te formacje się rozwiązują. Tak wygląda młyn, czyli jak piłka... Chodzi o to, żeby unikać tych, tego wypadania piłki do przodu, e, tych podań do przodu, bo to są elementy no, niedozwolone, i, a ta formacja też wymaga użycia większej ilości siły i wtedy po prostu zawodnicy szybciej się męczą, a jak wspomniałem, do zagrania w jednym dniu jest kilka meczów. Ciekawy jest jeszcze element autu, bo, bo w rugby nie ma czegoś takiego jak aut taki piłkarski, tak szybko grany. A w momencie, kiedy mamy aut, również stają dwie, dwie formacje po trzy osoby. Jeden zawodnik wrzuca tę piłkę, a reszta wynosi tego środkowego, zaraz zaprezentujemy. Tutaj wyjątkowo będzie tylko ta jedna formacja, ale normalnie tutaj jest druga, jest metrowy korytarz pomiędzy nimi, ten zawodnik wrzuca piłkę i pomiędzy nim, a tutaj pierwszym zawodnikiem w aucie mamy pięć metrów różnicy, pięć metrów odległości, my natomiast stąd mamy tam piętnaście metrów do zagospodarowania, do zagrania tego autu. Piłka idzie do góry, już gramy. Takie auty też są niestety elementami gry i te momenty pomyłek się zdarzają, także jeszcze raz, chwileczkę. Jeżeli ktoś kiedyś z Was chciałby spróbować latać do nieba, to zapraszamy na treningi rugby, bo tam się to zdarza dość często i, i, bardzo, i bardzo dużo można się nalatać. Także a, to są te drobne elementy. Jeszcze nie wspomniałem o treningach, które się odbywają, a ponieważ nabór u nas jest cały czas i generalnie zapraszamy młodzież do wychodzenia na dwór, do biegania i do grania, to nasze treningi odbywają się dwa razy w tygodniu, we wtorki i w piątki o osiemnastej, z tym, że we wtorki gramy na boisku przy Strumykowej, na dole, na płycie głównej. Natomiast w piątki trenujemy niestety w Szczytnikach Duchownych, co wiąże się z, z dojazdem, ale gdyby była grupa młodzieży, która chciałaby trenować, to jesteśmy oczywiście ten transport w stanie zapewnić. Także, tak jak Krystian mówił, zapraszamy i chłopaków, i dziewczyny. Co prawda drużyny kobiecej jeszcze w Gnieźnie nie ma, ale takich drużyn jest ledwo kilka w Polsce, także A posiadanie takiej kobiecej drużyny na pewno w pewien sposób pomogłoby nam rozwinąć tutaj tę naszą brać rugbową i w Wielkopolsce, i w Gnieźnie, i pokazać, że ten sport jest dla każdego. A co jeszcze chciałbym tylko podkreślić, a można nawet z takiego Gniezna wybić się do kadry Polski, ponieważ dzisiaj w Warszawie odbywają się Mistrzostwa Europy, gdzie gra jeden z Gnieźnian, a nasz kolega Robert Bosiacki, w tej chwili grający w Ekstraligowej Poznani Poznań, ale to właśnie tutaj pięć lat temu, jak powstawał klub, ten chłopak zaczynał a, grać jajem, kręcić jajem, a w tej chwili jest podporą reprezentacji Polski i dumnie biega z orłem na piersi, z, z godłem Polski, e, nie z logo, także zapraszamy na treningi. Nie podchodzimy, cofnąć tak jak staliście, zaraz wybiorę. Tu weźmiemy tu jednego. Dam koleżankę, poprosimy, jest dziewczyna, zapraszam. Ty jesteś najmłodszy? Nie wydaje mi się. I tu mamy następnego, dobra, cofnijcie. Jak przyjdziecie na trening, to każdy będzie mógł spróbować. Także mówię, najbliższy wtorek na osiemnastą zapraszam, zapraszam na trening. I teraz chwilkę poprosimy, minutkę na przygotowanie, o atakowaniu siebie. A dostają na dzień dobry takie pasy na biodra i na tych pasach montuje się dwie takie wstążki. A jedyna forma kontaktu, jaka jest w tym sporcie uprawiana, to jest właśnie zrywanie tych wstążek. Jeden z zawodników podbiega i zrywa wstążkę. I w momencie tego zerwania to jest jakby ten, ten kontakt rugbowy, a wstążka zostaje zerwana, zawodnik musi wtedy podać piłkę. Jeżeli zerwie mu się dwie natychmiast, to jest tak jakby strata piłki. I takie a, turnieje, takie mecze odbywają się w drużynach pięcioosobowych, grają, są drużyny mieszane, także grają chłopacy razem z dziewczynami. A to świetnie widziałem ostatnio na turnieju, gdzie na przykład w Łodzi drużyna, w drużynie panią kapitan jest dziewczyna i prowadzi wszystkich chłopaków do walki, jest jedyną dziewczyną w tym zespole, także można. A, I jedyne, o czym myślą, to zerwać przeciwnikowi szarfę. Nie mogą atakować koszulki, nie mogą atakować spodenek.
Should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I?